Jest.
Chodzi o to, że ojciec zostawił nam samochód i chcieliśmy sprawdzić, czy ten samochód nie należał poprzednio do...
Do?
Po prostu do Ojca Świętego.
Do Karola Wojtyły.
To jest na cały świat, rozumiesz?
Leku, to jest na cały świat!
No i co teraz będzie?
Może sprzedamy, no.
A, a może nie?
O dumę chodzi.
Leszek!
Niech będzie pochwalony. Przecież ono święte.
Święte stręte. I będą za to brali takie pieniądze, rozumiesz?
Jedni mają kręgi, innym się Małysz urodził, o Wąchocku są żarty.
Dobra, już nie kończ, załapaliśmy. Oni chcą tego samego, co ty. No chcą po prostu zarobić.
Co najmniej połowa mieszkańców zawdzięcza tej Warszawie cudowne ozdrowienie.
A w następnym losowaniu pięć, czternaście.
Oni to wszystko sobie wymyślili.
Co, co wszystko?
Co? Te cuda!
Prawda, co ludzie mówią?
A co mówią?
No, że to cud. Chcemy z żoną y, y, zobaczyć samochód. Mógłbyś popilnować, żeby nikt nie wchodził?
Nie!
Co się będzie działo, jak się ludzie dowiedzą, że wynajmujemy święte auto dycha za godzinę? Co jest?
Jest pewien problem. Przecież tam nie było żadnego auta.
Co? Nie było?
W niebo wstąpiło.